Kroniki Aquariusa. Su piętnaście. Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś zabieram Was do świata, w którym każda chmura mogła skrywać intruza, a radarowy sygnał mógł wywołać panikę w sztabie generalnym. Bohaterem odcinka będzie Su piętnaście, radziecki myśliwiec przechwytujący, który przez ponad dwie dekady strzegł granic Związku Radzieckiego. Maszyna szybka, groźna, tajemnicza i, niestety, zapamiętana z kilku dramatycznych epizodów. Jest początek lat sześćdziesiątych. Świat podzielony jest na dwa obozy, wschodni i zachodni. Trwa zimna wojna, a wyścig zbrojeń wchodzi na nowe poziomy. Amerykańskie bombowce strategiczne potrafią przenosić ładunki jądrowe na drugi koniec planety, a samoloty szpiegowskie U dwa latają tak wysoko, że dotychczasowe radzieckie maszyny nie są w stanie ich dosięgnąć. Dotychczasowe myśliwce przechwytujące, takie jak Su dziewięć czy Su jedenaście, zaczynają być przestarzałe. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym biuro konstrukcyjne Pawła Suchoja otrzymuje zlecenie stworzyć samolot, który będzie potrafił wznieść się wyżej, lecieć szybciej i zniszczyć każdy cel, zanim ten zdołałby uciec z radaru. Tak powstaje projekt T pięćdziesiąt osiem, który kilka lat później przyjmie nazwę Su piętnaście. Pierwszy prototyp wzbił się w powietrze w maju roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego. Już w czasie testów okazało się, że to maszyna o ogromnym potencjale. Ciekawostka. Początkowo planowano napędzać samolot tylko jednym silnikiem. Jednak w praktyce okazało się, że jeden silnik nie zapewni odpowiedniej mocy, dlatego konstruktorzy postanowili zastosować dwa. Ta decyzja nadała samolotowi nie tylko potężne przyspieszenie, ale też wyjątkowo agresywny wygląd. Z zewnątrz Su piętnaście wyglądał jak prawdziwa strzała. Smukły kadłub, małe skrzydełka o bardzo dużym skosie, aż sześćdziesięciu stopni i boczne wloty powietrza, które pozwoliły umieścić w nosie potężny radar schowany za nienaturalnie dużą owiewką. W pierwszych wersjach używano radaru R P piętnaście Oriol, zdolnego do wykrywania dużego samolotu z odległości kilkudziesięciu kilometrów. Samoloty te miały bardziej zaostrzony nos. Późniejsze wersje, zwłaszcza Su piętnaście T M, otrzymały radar Typhoon M, który mógł współpracować z naziemnymi stacjami naprowadzania. Tą wersję można rozpoznać po nieco bardziej pękatym nosie.
Właśnie ta współpraca ze stacjami naziemnymi była kluczem do sukcesu tego samolotu. Pilot nie był samotnym łowcą, jak w późniejszych myśliwcach zachodnich. Był częścią ogromnego systemu obrony, sieci radarów, punktów dowodzenia i komputerów, które przekazywały mu dane o celu. To oznaczało, że w kabinie widział jedynie wskazania, a decyzje o przechwyceniu podejmowano często z ziemi. Jeśli chodzi o osiągi, robią wrażenie nawet dziś. Samolot mógł rozpędzić się do prędkości dwóch i pół Mach, czyli około dwa tysiące siedemset kilometrów na godzinę. Wznosił się na wysokość sięgającą dwudziestu kilometrów i miał zasięg przekraczający półtora tysiąca kilometrów. Ale to wszystko miało swoją cenę. Su piętnaście był szybki, lecz mało zwrotny. Nie nadawał się do klasycznej walki manewrowej. Był raczej latającą strzałą, miał wznieść się w górę, przechwycić cel rakietami i wrócić do bazy. Uzbrojenie stanowiły przede wszystkim rakiety kierowane powietrze-powietrze, początkowo R osiem, później R dziewięćdziesiąt osiem, a w końcowym okresie również lekkie R sześćdziesiąt. W standardowej wersji nie posiadał działka, dopiero później pojawiły się próby z montażem kontenera z działkiem G S dwadzieścia trzy. Ciekawostka, piloci mawiali, że Su piętnaście nie skręca, tylko zmienia kierunek świata. To żart, ale doskonale oddaje charakter tej maszyny. Szybka, potężna, ale sztywna i raczej mało sterowna. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy. Su piętnaście wchodzi do służby. Staje się podstawą obrony powietrznej Związku Radzieckiego, potężnego systemu, który miał chronić granice państwa od Bałtyku po Kamczatkę. Samoloty tego typu rozmieszczono głównie tam, gdzie najczęściej pojawiali się intruzi, na północy, w Arktyce, nad Syberią i w rejonie Dalekiego Wschodu. Su piętnaście regularnie przechwytywał samoloty rozpoznawcze NATO, takie jak amerykańskie R C sto trzydzieści pięć czy nawet słynne S R siedemdziesiąt jeden Blackbird. Choć nigdy nie doszło do prawdziwego starcia, sytuacje, w których te maszyny przelatywały niebezpiecznie blisko granic, zdarzały się często. W tamtym czasie nikt na Zachodzie nie wiedział, jak naprawdę wygląda Su piętnaście. Dopiero w latach osiemdziesiątych pierwsze zdjęcia z radzieckich baz wyciekły na zachód. Niestety, historia Su piętnaście to nie tylko sukcesy, to również dwie tragedie, które na zawsze zapisały się w historii lotnictwa cywilnego i kładą się cieniem na służbie Su piętnaście.
Pierwsza z nich wydarzyła się w kwietniu roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Samolot pasażerski linii Korean Air, lot oznaczony numerem dziewięćset dwa, wleciał przypadkowo w przestrzeń powietrzną Z S R R nad Karelią. Dwa Su piętnaście poderwano w celu przechwycenia. Jeden z pilotów, nie otrzymując odpowiedzi na wezwania, odpalił rakietę. Boeing siedemset siedem został trafiony, ale zdołał wylądować awaryjnie na zamarzniętym jeziorze. Zginęły dwie osoby, ponad sto innych przeżyło. Drugi, znacznie bardziej tragiczny incydent miał miejsce pierwszego września roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Boeing siedemset czterdzieści siedem linii Korean Air, lecący z Nowego Jorku do Seulu, zboczył z kursu i wleciał nad terytorium Związku Radzieckiego w rejonie Sachalinu. Su piętnaście, pilotowany przez majora Giennadija Osipowicza, otrzymał rozkaz przechwycenia. Po serii prób nawiązania kontaktu i ostrzeżeń z ziemi wydano komendę otworzyć ogień. Dwie rakiety trafiły w samolot pasażerski. Zginęło dwieście sześćdziesiąt dziewięć osób. Świat był w szoku. Zachód oskarżył Związek Radziecki o zbrodnię, a Moskwa przez kilka dni zaprzeczała, że doszło do zestrzelenia. To wydarzenie stało się jednym z symboli napięć zimnej wojny. Codzienna służba pilotów Su piętnaście była pełna wyzwań. Kabina była ciasna, a urządzenia radarowe i elektryczne nagrzewały się do ekstremalnych temperatur. Latem wewnątrz mogło być ponad czterdzieści stopni Celsjusza. Piloci żartowali, że siedzą w latającej saunie. W wersjach szkolnych, oznaczonych jako Su piętnaście U T lub U M, instruktor siedział za uczniem. Nie miał jednak niezależnego systemu katapultowania, co czyniło trening niezwykle ryzykownym. Jeśli uczeń popełnił błąd, instruktor mógł liczyć tylko na szczęście. Su piętnaście był jednym z niewielu radzieckich samolotów, który nigdy nie trafił do żadnego innego kraju. Nie został przekazany nawet sojusznikom z Układu Warszawskiego. Był tak tajny, że jego dokumentacja techniczna była dostępna wyłącznie w zamkniętych archiwach wojskowych. To dość dziwne, bo mig dwadzieścia pięć, samolot o podobnej charakterystyce i przeznaczeniu, był jednak eksportowany. I to chyba właśnie z powodu tej tajności samolot ten pozostaje dzisiaj nieco zapomniany. W drugiej połowie lat siedemdziesiątych i na początku osiemdziesiątych pojawiły się nowsze konstrukcje mig dwadzieścia trzy P i mig trzydzieści jeden. Były szybsze, miały nowoczesne radary i większy zasięg. W porównaniu z nimi Su piętnaście zaczynał wyglądać jak relikt poprzedniej epoki. Z czasem był stopniowo wycofywany z jednostek. Po rozpadzie Związku Radzieckiego na początku lat dziewięćdziesiątych ostatnie egzemplarze przeszły na emeryturę. Niektóre trafiły do muzeów, między innymi do Monina pod Moskwą, do Kijowa i do Ałma-Aty.
Dziś Su piętnaście jest mało znany. Nie zyskał sławy jak mig dwadzieścia jeden czy mig dwadzieścia pięć. Nie wziął udziału w żadnej wojnie, a jednak przez ponad dwadzieścia lat był jednym z filarów obrony powietrznej Z S R R. Był symbolem epoki, w której piloci czekali w gotowości przez całą dobę, a jeden fałszywy sygnał mógł doprowadzić do kryzysu międzynarodowego. To samolot, który nigdy nie toczył żadnej bitwy z równorzędnym przeciwnikiem. Zapisał się w historii jako sprawca wielu niewinnych ofiar zestrzelonego koreańskiego samolotu cywilnego. Su piętnaście. Szybki, dumny, niebezpieczny. Samolot, który był strażnikiem rosyjskiego nieba i symbolem zimnej wojny. Dziś stoi w muzeach, pokryty kurzem, ale jego historia wciąż przypomina nam, jak cienka była granica między obroną a tragedią. Mam nadzieję, że zaciekawiła Was ta historia. Jeśli tak, to proszę gorąco o szpona w górę i subskrypcję kanału. Daje to mi motywację do dalszej pracy dla Was. Piszcie też komentarze. I nie zapomnijcie o kronikach Aquariusa, ciekawych opowieściach, o ludziach, którzy przeszli do historii i o ich maszynach, o odwadze, poświęceniu i sukcesach. Historie, które warto i trzeba znać. Trzymajcie się wiatru. Ahoj!